Cześć, siemano widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Czery Gamer, a to jest Counter Strike dwa. Witam was po urlopie. Ja już jestem na Islandii, także streamki będą, wszystko będzie. Widzowie, nagrody rozdawane, także zapraszam na Discorda, linki macie w opisie do wszystkiego. A my w tym odcinku będziemy sobie zwiedzać mapę Jura krakowsko-częstochowska. My sobie przejdziemy, gdzie jest ta Jura? Tutaj jest Jura Map, graj i wbijemy sobie, zobaczymy, czy ta mapa jest rzeczywiście podobna, bo z tego co słyszałem opinię, to ta mapa jest zajebiście odwzorowana. Te skały, ten zamek. Partnerem odcinka jest C S G O Skins, strona do otwierania lootboxów ze skinami do gry Counter-Strike. Z kodem C Z G otrzymujesz plus dziesięć procent do depozytu oraz darmowe dwa złote dziesięć groszy na start. Na stronie możesz otwierać skrzynki, wymieniać skiny, tworzyć bitwy w przeróżnych trybach i wiele więcej. Lecz pamiętaj widzu, strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. A jeśli aktywnie korzystasz z mojego kodu C Z G, daj o tym znać na Discordzie, a będziesz mógł zgarnąć fajne nagrody. Dzięki za uwagę, lecimy dalej. Jak widzicie widzowie, jesteśmy po stronie terrorystów i spawn tutaj mamy jakieś namioty. Ja postaram się wrzucić screeny obok na przykład z prawdziwej Jury częstochowsko-krakowskiej. Ale kurde, na razie to robi na mnie mega wrażenie, fajny klimat, zajebiście to wygląda. No takich balonów to ja sobie nie przypominam tam, ale... O! <laughs> Opona się rusza, jak w nią strzelamy. Tutaj mamy jakiś punkcik widokowy i to są właśnie te charakterystyczne skały, które teraz tutaj widzicie z prawdziwego, z real life. Zajebiście to wygląda. Ciekaw jestem, czy zamek też jest podobnie odwzorowany, w sensie układ. No bo wiadomo, yy, twórca musiał zrobić tak, żeby to było w miarę zbalansowane pomiędzy drużynami, ale tutaj mam jakieś rusztowanie, tu się chyba wyjść nie da. O, tu jest jakieś zejście na bombsite B, czyli tutaj nie da się paki podłożyć. A tutaj możemy. W tym miejscu. Są to jakieś miejscówki fajne do czajenia się. Tutaj pod schodami. O, tutaj za kamyczkiem może być dobra. Świeżaki podejrzewam, jak przychodzą, to nawet tutaj nie sprawdzają. Ale to ładnie wygląda. Tu jest jakieś okno. Ciekawy jestem, jakie tutaj są smoki. Tam w ogóle można biec? Można, z tego co widzę na minimapie. Tamtędy się coś biegnie i można wykorzystać to okienko do czegoś. Ale powiem wam, że petarda! Ej, widzowie, szukamy jakichś polskich akcentów oprócz polskiej flagi, bo jest tutaj utopiono, utopiony miecz, echo, ognisty rytuał, kropla drazy, odrazy? Nie wiem, co to jest. Kurde, wygląda jak Wałęsa prawie ten gość. Za młodu. <laughs> A tutaj mamy jakąś wieżyczkę i też widzę okienko. Ej, kurde, podejrzewam, że tutaj zajebiście idzie wykorzystywać smoki. Ciekaw jestem, czy tam było da dałoby się zboostować, tylko czy w ogóle było coś stamtąd widać. Od cholery tych okienek jest.
Pizzeria na zamku. Pamiątki, pamiątki. Zapraszam, pamiąteczki, skiny, skinusie, widzowie, noże, nożyczki, miecze, maczety. Zapraszamy serdecznie. Tutaj z łuku napierdali gaz. <laughs> Browarek? Co to jest? Dziki ryś. Dziki ryś. O, można to rozjebać. Telefon dziewięć dziewięć dwa. Sprawdzać nie będziemy, dzwonić nie będziemy, no bo wiadomo. Pizza dnia. Mała, duża, dwadzieścia siedem czterdzieści dziewięć. Kurwa, widać, że to już mapa tworzona po inflacji. Do pizzy dni, do pizzy dnia dowolny napój gratis. O, mamy tu nawet plackę przygotowanego. Margarita z bazylią, widzowie. Ja pierdzielę, Neapolitana, Neapo-, Neapolitana serwowana na polskim zamku. Dziki ryś. Pierogi, no kurde, jakby można było obejść się bez pierogów, widzowie. Ja pierdolę, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, zostawcie komentarz, lubię pierogi. Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam. Tam jakieś grille się palą. Ej, zajebisty klimacik. Podoba mi się ta mapka, będziemy musieli sobie ograć. Co ty pierdolisz, że tu są polskie lodówy? <laughs> Ja jebie, na kogutach, na bombach przyjechali. Ty, coś tutaj gra. Nie pierdolcie, że tutaj są takie akcenty, ty no powiem wam, że ja jako Polak czuję się mega dumny, że dodali taką mapę. Ciekaw jestem, czy ten zamek rzeczywiście jest tak samo odwzorowany. Wątpię w to, że on będzie układem taki sam, ale czy z zewnątrz wygląda podobnie. Ja wam tutaj powrzucam porównania, widzowie, obok, także będziecie je mieli. Co to? Rejestracja kropka p l, jakaś wymyślona. Uwaga, wspinanie się surowo zabronione. Donald Klimp. Informacja turystyczna. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela zamknięte. Godzina otwarcia kasy. <laughs> Polskie rapsy lecą z radioli. Dziękuję, do widzenia. Widzowie, nie wiem jak wam, ale mi się naprawdę podoba. Awaria toalety, przepraszamy. No to dzisiaj się nie wysramy. Widać tu zalane wszystko, wypompowywują. Kurwa, szambo gówna wyjebało. W C, wytwórnia czekolady. No i tutaj mamy ten sajcik. Kurde, ciekaw jestem, czy są jakieś fajne spoty, jakieś kurde wejścia, wyjścia, zejścia. Wpiszemy sobie noclip i sobie polatamy po tej mapce, widzowie. Polatamy sobie po niej, spróbujemy znaleźć jeszcze jakieś polskie akcenty. Tutaj, z tego co wiem, to gdzieś się grill palił, tak? To było tutaj. Jest grillowanko, oczywiście grillek musi być. Rybcia na pypcia. <laughs> Pympcia. Co to jest? Czereśniowa karczma, prawie jak wiśnia. Cherry. Cherry Gamer. Górskie, górskie, to pewnie chodzi o browar. O, lody. Ale gała! Pojedyncza, sześć pięćdziesiąt, podwójna jedenaście, potrójna piętnaście zeta. Cytryna, truskawka, czekolada, pistacja, mięta, śmietanka, karmel. Kurde, moje ulubione to byłoby śmietanka, yy, truskawka, czekolada i karmel. Ja lubię takie. No pistacja też jest kozak.
<coughs> O, ule. Tutaj Edek pewnie by kurwa miód zbierał. Tutaj mamy jakieś to z polskim orzełkiem. Jakaś tarcza, tutaj jakieś słowiańskie symbole. Tej naprawdę zajebiście zrobiona mapa. Zobaczmy sobie, jak to wygląda tak od góry. Kozak. Kozak, widzowie. Polski akcent w tak słynnej grze jak Counter-Strike. No to, no ja nie wiem, ja nie wiem jak wy, ale ja czuję dumę. Tutaj znaki. What, to, to co, z Dubaju, kurwa? Jakąś renówką chłop przyjechał z Dubaju? Tutaj też? Nie, to jakieś inne rejestracje. Co to za rejestracje? To jest dubajska? Chyba dubajska. O, prześwituje to wszystko przez te domki. Ale fajnie. Zajebiście. Kurde, no ja to w oddali widziałem. W oddali widziałem i te skały, bo to jest nieopodal Ojcowa. Kurde, ja z geografii ogólnie z tych wszystkich takich to ja kiepski, widzowie, także poprawcie mnie, jeżeli się mylę. Ale wiem, że to jest w tych okolicach Jura Krakowsko-Częstochowska. Tutaj pewnie można coś przerzucać sobie. Tutaj jakieś, widzicie, okienko, żeby się bronić. Siema Krasnal. Tutaj mamy, o, tu jest jakieś zejście z góry. Tu możemy łazić, kurde, sporo... O, kociołek żeliwny! Ale bym taki opierdolił, napchał kapuchy, bekonu, sera i ziemniaków. Ale bym to jebał. Widzowie, jedliście kiedyś takiego kociołka? Ja pierdzielę, co to jest za napój? No nie, nie dopatrzymy się tu, widzowie, nie dopatrzymy się. Tutaj jest jakiś packing list, to już nie jest polskie. O, tutaj mamy górski browar. Górski browar, to prawie jak tyskie wygląda. Prawie jak tyskie. Dziki ryś. Szluczki, jakie wiceroje. Albo popki bez filtra, palone z lufy. U Menela co, co drugi, z co drugim zębem. Zwiedzanie. No dobra, ale ja bym chciał zobaczyć jakieś fajne spociki, gdzie można zajebiście sobie postrzelać. Tutaj, kurde, był gdzieś taki... O, jest tutaj murek. To jest właśnie dobre. Tutaj sobie wskakujecie i stąd możecie kryć. Tam jak ktoś wybiega z góry, no dołu chyba nie przykryjecie, bo jest za szeroki ten murek i ciężko byłoby to zobaczyć. Tu jest okienko. Tu można coś rzucać. O, z tego okienka może tutaj pyk. Zasmokujecie, wpadacie na sajta, plantujecie pakę. Tu jakieś wyrwy, dziury, lochy. Kurwa, widzowie! Napiszcie mi w komentarzu, widzowie, czy wam się podoba tutaj jakaś baloniada, bo ja jeszcze na niej nie miałem okazji zagrać turniejowego, czy ta mapa się nadaje do takich gierek. E, no ten bombsite mi się wydaje, że będzie ciężki do w ogóle zdobycia i odbicia, jeżeli już bomba tyka. O, zobaczcie sobie, widzowie. Z tym pięknym akcentem zakończę ten odcinek. Piękna, powiewająca biało-czerwona flaga, widzowie. Dajcie mi znać w komentarzu, czy wam się ta mapa podoba. E, mi osobiście klimacik się zajebiście podoba. No tylko ciekaw jestem, jak to się ma w odniesieniu do turniejowych takich meczyków. No jeden zagrałem, więc no nie jestem w stanie tego stwierdzić. Chyba wygraliśmy z tego, co pamiętam. Także dziękuję ci, widzu, bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się, na razie, cześć.